Czy gry trzeba kończyć? No niekoniecznie. Pewnie większość z nas ma tytuły, których nie ukończył. Ale czy recenzent powinien kończyć tytuły? To pytanie przewija się od jakiegoś czasu i wydaje mi się, że nikt nie poruszył jednej istotnej kwestii w tej sprawie i o tym postaram się dziś opowiedzieć. Hej wszystkim, z tej strony Dariel. Witajcie na moim kanale. Przebiliśmy już 1500 subów, za co serdecznie dziękuję, a także chciałbym bardzo podziękować nowemu wspierającemu, którym jest Bielik. I dołączył on do oddziału taktycznego. I na wstępie chciałbym dodać, bo ponad 50% osób oglądających moje filmy to nowe osoby, więc od razu nakreślę, ukończyłem studia dziennikarskie i przez krótki czas pracowałem jako dziennikarz, a mówię to, bo często pojawiają się w komentarzach stwierdzenia, że ktoś nie może wypowiadać się na dany temat, bo nie jest dziennikarzem, więc aby zacząć rozmawiać na argumenty, to od razu od tego zacznę. I przejdźmy do materiału. W przypadku kończenia gier tak naprawdę trzeba odpowiedzieć sobie na pytanie, czym jest przejście gry? Czy ukończenie wątku głównego to przejście gry? Pokonanie finalnego bossa? Co tak naprawdę definiuje to? Dla przykładu, Balatro można przejść w ciągu 20 minut. Czy wtedy można już napisać recenzję i czy osoba ją pisząca na pewno dobrze pozna mechanikę tej gry? Odkryje wszystkie jokery, pozna synergię między kartami, zmierzy się z kolejnymi przeszkodami na wyższych poziomach trudności. A może w drugą stronę, by napisać recenzję gry multiplayer, to trzeba wbić się na sam szczyt rankingu, bo wtedy będziemy mieć pewność, że znamy dobrze tytuł. A może zrobienie wszystkich achievementów na Steamie? No, wyjątków jest tutaj wiele i najlepszą odpowiedzią na to pytanie, czym jest przejście gry, jest odpowiedzieć: to zależy. W głównej mierze od kategorii lub gatunku gier, bo niektóre gry skupiają się na powtarzaniu tego samego, a niektóre dają ci mnogość wyborów w trakcie rozgrywki. Dla przykładu, czy ukończenie głównej linii fabularnej w CRPG-u może być powodem do napisania recenzji? Bo uznajemy, że dziennikarz ją przeszedł. Ale co z innymi ścieżkami? Sprawdzeniu, czy inne opcje dialogowe mają sens i czy nie prowadzą do tego samego wydarzenia. Lub też granie inną klasą postaci, bo akurat ta, którą graliśmy, była ciekawa, natomiast wszystkie pozostałe są nudne i nieangażujące. A co z innymi zakończeniami? Może są ciekawsze, a może są beznadziejne.
Nie. To nie może być prawda.
Dla przykładu, w Personie 5 Royal, jeżeli uzyskamy złe lub neutralne zakończenie, to będziemy mieć zablokowane około 1/3 rozgrywki.
Z dodatkową fabułą, nowymi mechanikami i walkami. Czy jeżeli recenzent przeszedł tylko do tamtego momentu, zobaczył ending i mógł stwierdzić, że przeszedł grę? Weźmy inny przykład. Resident Evil 2, gdzie możemy grać dwiema postaciami, Leonem i Claire. I każda z nich ma trochę inny gameplay, całkowicie inne lokacje, a także samą fabułę. Więc przejście tej gry tylko jedną postacią to tak naprawdę poznanie gry w połowie. Do jeszcze innych sytuacji może dojść w przypadku strategii, takich jak na przykład Heroesy. Bo czy ukończenie całej kampanii jest wymagane do przejścia gry? A może liczy się czas, jaki spędzamy grając ze znajomymi lub na pojedynczych mapkach? I czy wystarczy grać jedną frakcją, czy należy zagrać wszystkimi? Bo jak widać na powyższych przykładach, nie ma jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie. Jasne, można wymienić tytuły, zwłaszcza w przypadku gier opartych mocno na liniową narrację, w której będziemy prowadzeni za rękę, przez co ukończenie wątku fabularnego jest równoznaczne z ukończeniem gry. Ale teraz zadajmy sobie pytanie. Czy biorąc pod uwagę to wszystko, to uważamy, że wszyscy recenzenci zawsze kończą gry? Bo wydaje mi się, że oni też niekoniecznie je kończą. Czasami z braku umiejętności, czasami z braku czasu, a czasami z powodów błędów gry. Bo nieraz czytając recenzję odniosłem takie wrażenie, że osoba pisząca recenzję nie ukończyła tytułu albo nie ogarniała niektórych mechanik lub nawet w ogóle ich nie znała. Kiedyś znalazłem recenzję Pathfinder Wrath of the Righteous napisaną w taki sposób, że nie wierzę, że dana osoba skończyła tytuł, a już na pewno nie poznała całej gry i wszystkich mechanik. Jest recenzja Binding of Isaac, gdzie recenzentka totalnie nie znała mechanik roguelike'owych. Przeszła grę raz, ubiła pierwszego fabularnego bossa, poznała szczątek fabuły i napisała na ten temat recenzję, bez odblokowania około 80, jak nie 90% zawartości. Albo drama dotycząca Black Myth Wukonga, gdzie recenzentka zjechała tytuł, bo ten nie zawierał kobiet, podczas gdy okazało się, że w drugiej połowie gry jest masa kobiecych postaci. Ale widocznie nawet do tamtego momentu nie dotrwała, bo zdążyła się już tej kwestii oburzyć, przestać grać i napisać recenzję. Ale czy to wszystko jest wina recenzentów? Bo czasami taki recenzent musi napisać w ciągu miesiąca 5 lub 6 recenzji gier, a czasami i więcej. Niektóre mogą mu nie przypaść do gustu, przez co męczy się zarówno grając dany tytuł, jak i go oceniając.
Popierdoli mnie, stary. Kurwa, co tu się dzieje?
A jeszcze do tego dojdą pozycje wymagające nie 20, a na przykład 60 lub 80 godzin. Wtedy znacząco ogranicza czas i musi nadać priorytety, by wyrobić się z deadline'ami. Mogą być również inne powody, jak zwyczajny brak umiejętności, kiedy to niektóre etapy są zbyt trudne dla recenzenta, przez co może albo spędzić w tej grze dodatkowe godziny i nauczyć się je poprawnie wykonywać, albo napisać recenzję z tego fragmentu, który zrobił. Albo jeszcze inaczej, czy jeżeli przez bugi i błędy gier nie można skończyć jej głównego wątku, to czy wtedy recenzenci nie mogą napisać recenzji? Bo przecież nie ukończyli tytułu. I ba, żadne recenzje się nie pojawią, bo gra jest przecież niedorobiona. A później klienci ją zakupią i pojawi się irytacja, że gry nie da rady przejść. A żadna recenzja się na ten temat nie pojawiła. Dlaczego? Bo nikt nie ukończył gry. I to jest niby absurdalny przykład, ale gdy wychodził Spider-Man Miles Morales, gra wywalała do pulpitu przy dużej liczbie zadań, a recenzje jednak nadal się pojawiały, mimo że masa fanów o tym wspominała. A można znaleźć recenzję, gdzie port ten został nazwany udanym i genialnym i od razu wiemy, że te osoby totalnie nie usiadły do tej gry na pececie. Jasne, część błędów została z czasem naprawiona, ale niektóre nadal są, nawet te powodujące crashe. Wiem, bo sam zwróciłem ten tytuł jeszcze w tym roku właśnie przez błędy. Zresztą nie jestem jedyny, bo na Steamie tej gry jest masa postów o bugach. Wróćmy teraz do wątku Arkadikussa i tematu, którego jeszcze nikt nie poruszył. A mianowicie ataki w stronę Arkadikussa za to, że zrobił materiał, a nie ukończył wątku głównego, szkodzą branży gier, a mianowicie recenzjom tychże. Bo ja w swoim pierwszym materiale na kanale, link znajdziecie w opisie, dokładnie wyjaśniłem, czym jest recenzja, jakie są cechy recenzji, a także jak powinna być zbudowana recenzja dziennikarska. Serdecznie zapraszam do zapoznania się z całością, bo tutaj poruszę tylko jeden fragment, a mianowicie ramy recenzji, czyli to, co recenzenci powinni pisać na samym jej początku. O tym, czy są fanami marki, czy znają gatunek, jakie są ich oczekiwania, a także chociażby ile czasu spędzili w grze i czy ją ukończyli. Bo takie informacje niestety rzadko ktokolwiek podaje. Do głowy właśnie przychodzi mi tylko Arkadikuss i
Mam w Kingdom Come Deliverance teraz ponad 60 godzin.
Ja jeszcze gry nie skończyłem. Elden Ring jest tak obszerny.
Kolekcjoner,
10. Nie ukończyłem jej, ponieważ się po prostu wynudziłem.
którzy robią to regularnie w swoich materiałach. Natomiast znaczna większość robi to okazjonalnie albo wcale. I to jest moim zdaniem problem, bo ilość godzin spędzona przy danym tytule Mówi nam bardzo dużo, bo jeżeli gra się nie spodobała lub też jest tylko do odhaczenia, to od razu zobaczymy to po czasie spędzonym w grze, a także czy dana osoba ukończyła tylko główny wątek, a może zabrała się za robienie wyzwań lub zadań pobocznych, a może próbuje ponownie przejść tytuł, by odkryć pozostałe zakończenia lub spróbować gry inną postacią. Bo w komentarzach na różnych portalach społecznościowych po filmie Arkadikussa często pojawiał się wątek, że jest on nierzetelny. A przecież recenzje powinny być rzetelne. Tylko czy poinformowanie o tym, że nie ukończyło się tytułu, było nierzetelne? Moim zdaniem wręcz przeciwnie, bo widz jest świadomy, że autor nie skończył całego tytułu. I najgorsze w tym wszystkim jest to, że większość osób zarzuca mu tylko to, że nie ukończył tej gry, co jest naprawdę słabym argumentem. I Arkadikuss w swojej odpowiedzi dobrze to punktuje, bo tak naprawdę ile osób nie kończy gier? Według różnych badań jest to przedział od 10 do 20%, a powody tego mogą być różne. Od znudzenia się tytułem po brak czasu na grę albo nawet kiepską jakość produktu. Jeżeli recenzent powiedział, że nie ukończył gry i ją ocenił, a nie miał racji w niektórych aspektach, to odbiorcy bardzo łatwo mogą wysnuć inne argumenty niż tylko to, że gry nie ukończył. Dla przykładu, mógł nie poznać jakichś late-game'owych mechanik, zmyślnych bossów, pięknych lokacji lub fabularnych plot twistów. Jeżeli recenzent nie doszedł do nich, to wtedy my powinniśmy go w tej kwestii wypunktować, bo dalsza gra mogła wpłynąć na końcową ocenę.
Widzicie, jeśli przez całą rozbudowaną grę fabuła was nie wciąga, ale za to zakończenie jest przemega zajebiste, albo jest jakiś świetny quest, no to nie wpłynie to na ocenę fabuły. To będzie nadal kiepsko skonstruowana, nieciekawa fabuła, która kolorytu nabiera dopiero przy zakończeniu. Więc może to być jakiś smaczek informacyjny, ale na ocenę nie wpłynie. Zakończenie gry nie jest kluczowe do oceny fabuły, bo historia angażuje lub nie angażuje przez cały czas trwania. Jeśli fabuła jest nudna po 10 godzinach, to nie zmieni się magicznie na końcu po 100 godzinach.
I tutaj mały disclaimer, bo z tym fragmentem nie mogę się zgodzić. Mianowicie uważam, że zakończenie jest jakby klamrą spajającą całą fabułę i ma istotny wpływ na jej ocenę. Natomiast chciałem być szczery, chciałem wytknąć Arkowi tutaj hipokryzję i przejrzałem podczas montowania kilka jego recenzji i w żadnej z nich nie natrafiłem na to, że epilog, koniec historii, wpłynął na ocenę końcową fabuły. Także jeżeli się tego będzie trzymał i jeżeli to jest dla niego tak mało istotne jest i nie ma wpływu na ocenę, to nie jest moja rola, żeby zmieniać jego system wartości oceniania, ponieważ każdy recenzent może mieć inne punkty, na które będzie zwracał uwagę. I to od odbiorców będzie zależało, czy te same wartości ma w przypadku ogrywania produkcji i to, jak będzie oceniał grę recenzent i jak oceniają grę oni sami, czy to współgra, czy to też nie współgra, to będzie zależało, czy będzie oglądał danego twórcę, czy też nie. Natomiast jeżeli macie jakieś materiały, kiedy to rzeczywiście Arkadikuss mówi w swoich recenzjach, że przez końcówkę obniżył albo zwiększył ocenę, to dajcie znać w komentarzu, z chęcią to zobaczę, no i wtedy będę mógł mu wytknąć tą hipokryzję, że nie trzyma się swoich zasad, które stawiał. Natomiast na ten moment ja nic takiego nie znalazłem, więc nie jest to dla mnie żaden argument. To jest jego po prostu system oceniania, na który nie mamy wpływu. Jeżeli nam się po prostu on nie podoba, to nie musimy go oglądać. A teraz lecimy dalej z materiałem, bo już została końcówka. I dlaczego uważam, że ta drama jest bardziej szkodliwa niż niektórym się może wydawać? Bo patrząc na tą całą dramę, inni recenzenci nie będą informować o takich rzeczach, bo będą się obawiać krytyki ze strony widzów. A ja uważam, że właśnie powinno być odwrotnie. My, jako odbiorcy, powinniśmy wymagać od każdego recenzenta informacji o tym, ile czasu spędził w tytule i czy grę ukończył. Jeżeli ktoś się przyznaje do tego, to nie powinniśmy go atakować za to, a jedynie merytorycznie odbijać jego argumenty dotyczące produktu. Że nie poznał nowych mechanik z dalszej części gry, że fabuła staje się znacznie lepsza lub gorsza, albo że bossowie stają się bardziej wymagający i ciekawsi, albo końcowi przeciwnicy to tylko reskiny poznanych już wrogów. Bo właśnie wtedy możemy wypunktować jego niekompetencje, bo nie ukończył tytułu. Bo w przeciwnym wypadku sprawiamy tylko, że coraz mniej osób będzie o takich rzeczach informowało. Ba, już obecnie prawie nikt takich rzeczy nie mówi. A my jako gracze i odbiorcy powinniśmy takich rzeczy wymagać, żeby pojawiały się w każdej recenzji. A jakie jest wasze zdanie na ten temat? Wiem, że od tej całej dramy minęło już trochę czasu, ale ten temat gdzieś dalej mi przeszkadzał, że nikt nie zwrócił na to uwagi. Bo można nie lubić Arkadikussa, Snakeitera, Kolekcjonera, Kiszaka, Kłaza, Roka, Zagrajnika lub innego twórcę. Można się z nimi nie zgadzać w wielu kwestiach, ale jak już chcemy wypunktować i pokazać, że robi coś źle, to przynajmniej zbudujmy argumentację opartą na logicznych przesłankach lub danych. A z mojej strony to już wszystko. Mówił do was Dariel, trzymajcie się, cześć!